Chroniczne zmęczenie u kobiet po sześćdziesiątego roku życia, przyczyny i rozwiązania. Wyobraź sobie dzień, kiedy budzisz się rano świeża, pełna energii, gotowa do realizacji swoich planów. Następnie pomyśl o tym, jak często doświadczasz czegoś przeciwnego, wyczerpania, które nie pozwala ci nawet wstać z łóżka. Jeśli jesteś starszą kobietą i brzmi to znajomo, nie jesteś sama. Według najnowszego badania prawie siedemdziesiąt procent kobiet powyżej sześćdziesiątego roku życia zgłasza stałe zmęczenie, które znacząco wpływa na jakość ich życia. Wiele z nich uważa ten stan za nieunikniony aspekt starzenia się, ale rzeczywistość jest znacznie bardziej złożona. W większości przypadków stoją za tym konkretne, identyfikowalne i możliwe do leczenia przyczyny. Stałe zmęczenie nie jest normalnym stanem, nawet w starszym wieku. Kiedy Agnieszka, siedemdziesięciodwuletnia emerytowana nauczycielka, weszła do mojego gabinetu, powiedziała, przez trzydzieści lat uczyła, wychowała troje dzieci i nigdy nie czuła się tak wyczerpana jak teraz, kiedy teoretycznie mogła cieszyć się zasłużonym odpoczynkiem. Ta historia jest niestety zbyt częsta. Dobrą wiadomością jest to, że odkrywając przyczyny zmęczenia, za pomocą celowych rozwiązań można odzyskać energię i radość życia. Kronofizjologia, czyli nauka o zmianach fizjologicznych związanych z wiekiem, wskazuje, że gospodarka energetyczna naszego organizmu znacząco się zmienia wraz z upływem czasu. Samo to jeszcze nie tłumaczy wyczerpania, ale daje podstawę do zrozumienia, dlaczego czujemy się inaczej po sześćdziesiątce niż wcześniej. Teraz przejdziemy przez kluczowe czynniki, które mogą wyjaśniać zmęczenie u starszych kobiet, a co ważniejsze, pokażemy drogę wyjścia z tego stanu. Najpierw zbadajmy przyczyny biologiczne. Nasz organizm zmienia się na poziomie komórkowym przez lata. Mitochondria, centrum produkcji energii komórek, po sześćdziesiątym roku życia może funkcjonować z nawet pięćdziesiąt procent zmniejszoną wydajnością. To nie tylko abstrakcyjny fakt naukowy, ma bezpośredni wpływ na nasze codzienne życie. Jak ujęła to Katarzyna, sześćdziesięciosiedmioletnia była księgowa, to uczucie, jakby ciągle rozładowywała się bateria, która mnie napędza. Obszerne szwajcarskie badanie wykazało, że spadek produkcji energii przez komórki nie jest równomierny. W niektórych tkankach, takich jak mięśnie i mózg, efekt ten jest bardziej wyraźny. Zmniejszenie masy mięśniowej, w terminologii medycznej sarkopenia, również odgrywa znaczącą rolę. Po pięćdziesiątego roku życia masa mięśniowa zmniejsza się o około jeden do dwóch procent rocznie, jeśli nie działamy przeciwko temu. Mniej mięśni oznacza mniej siły i wytrzymałości. Wiele starszych kobiet zgłasza, że czynności, które wcześniej były rutynowe, jak zakupy czy ogrodnictwo, teraz wydają się wyczerpujące.
Zmiany w sercu i układzie krążenia również wpływają na nasz poziom energii. Mięsień sercowy nieco się pogrubuje, elastyczność naczyń krwionośnych maleje. Oznacza to, że serce pracuje ciężej przy każdym uderzeniu, co może powodować znaczną utratę energii pod koniec długiego dnia. Według doktor Marii Kowalskiej, internisty, ta zmiana zachodzi stopniowo, dlatego wiele osób jej nie zauważa, doświadczając jedynie szybszego zmęczenia podczas pewnych czynności. Zmiany hormonalne należą prawdopodobnie do najważniejszych czynników. Podczas menopauzy poziom estrogenu w organizmie kobiety drastycznie spada. Estrogen nie tylko reguluje funkcje rozrodcze, ale uczestniczy także w produkcji energii, regulacji snu, a nawet wpływa na nastrój. Jego długotrwały niedobór może przyczynić się do uczucia zmęczenia na wiele sposobów. Funkcjonowanie tarczycy również często zmienia się w starszym wieku. Niedoczynność tarczycy jest szczególnie częsta u kobiet, a jednym z jej charakterystycznych objawów jest właśnie zmęczenie. Według amerykańskiego badania prawie dwadzieścia procent kobiet powyżej sześćdziesiątego roku życia dotkniętych jest jakimś zaburzeniem tarczycy, a wiele z nich o tym nie wie. Przypadek Elżbiety, siedemdziesięciojednoletniej babci, jest typowy. Przez lata zmagała się z wyczerpaniem, zanim okazało się, że ma problemy z tarczycą. Po odpowiednim leczeniu, jak to ujęła, znowu odnalazła siebie. Hormony produkowane przez nadnercza, takie jak kortyzol, również zmieniają się z wiekiem. Kortyzol, często nazywany hormonem stresu, pomaga regulować nasz poziom energii w ciągu dnia. Wyczerpanie nadnerczy występujące w starszym wieku może odgrywać znaczącą rolę w rozwoju chronicznego zmęczenia. Niewielu B Y pomyślało, ale insulinooporność, która często jest przedsionkiem cukrzycy, również może powodować stałe zmęczenie. Nasz organizm nie jest w stanie efektywnie wykorzystywać glukozy, która służyłaby jako źródło energii, więc może powstać stałe uczucie zmęczenia nawet przy odpowiednim odżywianiu. Jakość i ilość snu ma decydujące znaczenie dla naszego poziomu energii i to jest obszar, w którym starsze kobiety często są w niekorzystnej sytuacji. Nasza struktura snu naturalnie zmienia się z wiekiem. Udział głębokiego snu maleje i częstsze stają się nocne przebudzenia. Ta przemiana sama w sobie może wpływać na dzienną czujność, ale niestety inne czynniki mogą pogorszyć sytuację. Bezdech senny, gdy oddychanie wielokrotnie zatrzymuje się podczas snu, staje się coraz częstszy wraz z wiekiem, szczególnie u kobiet po menopauzie. Zespół niespokojnych nóg również jest częsty wśród starszych kobiet i może znacząco pogorszyć jakość snu. Marta, sześćdziesięcioośmioletnia emerytowana wychowawczyni przedszkola, przez lata cierpiała z powodu niewysypiania, zanim badanie snu nie wykryło tych problemów. Po ich leczeniu, jak mówi, jakby ją wymienili. Bezsenność często towarzyszy zmianom związanym ze starzeniem się. Przemiany hormonalne, różne bóle i zwiększona częstość oddawania moczu. Wszystko to może przyczynić się do zaburzeń snu.
Długotrwałe badanie obserwacyjne wykazało, że prawie czterdzieści procent starszych kobiet cierpi na jakieś zaburzenia snu, a znaczna część z nich pozostaje nieleczona. Rytm dobowy, czyli wewnętrzny zegar organizmu, również zmienia się w starszym wieku. Wiele osób doświadcza wcześniejszego budzenia się niż chcieliby i wcześniejszego zasypiania wieczorem. Samo to nie byłoby problemem, gdyby mogły się do tego dostosować, ale oczekiwania społeczne i obowiązki rodzinne często na to nie pozwalają. W obszarze odżywiania może wystąpić wiele stanów niedoborowych u starszych kobiet, które również mogą przyczynić się do stałego zmęczenia. Niedobór żelaza to jedna z najczęstszych przyczyn, która zmniejsza efektywność transportu tlenu. Wiele starszych kobiet cierpi na jakiś stopień niedoboru żelaza, częściowo z powodu zmniejszonego wchłaniania żelaza, częściowo z powodu niewłaściwej diety. Niedobór witaminy B dwanaście to również częsty problem. Ta witamina jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego i produkcji czerwonych krwinek. Po sześćdziesiątym roku życia produkcja kwasu żołądkowego często maleje, co pogarsza wchłanianie witaminy B dwanaście. Jej niedobór może powodować nie tylko zmęczenie, ale także zaburzenia poznawcze i wahania nastroju. Niedobór witaminy D przyjmuje rozmiary pandemiczne w starszej grupie wiekowej. Zdolność skóry do produkcji witaminy D maleje z wiekiem, a wiele osób spędza mniej czasu na świeżym powietrzu, co dodatkowo pogarsza sytuację. Witamina D nie tylko przyczynia się do zdrowia kości, ale odgrywa także rolę w regulacji poziomu energii i nastroju. Niedobór odpowiedniej podaży płynów, czyli odwodnienie, to również częsty problem u starszych kobiet. Uczucie pragnienia maleje z wiekiem, więc wiele osób nie rozpoznaje, kiedy ich organizm potrzebuje więcej płynów. Nawet łagodne odwodnienie może powodować zmęczenie, bóle głowy i trudności z koncentracją. Optymalna podaż białka również ma kluczowe znaczenie dla utrzymania energii. Według specjalistów starsze kobiety potrzebują większej podaży białka niż młodsze, właśnie w celu przeciwdziałania utracie mięśni. Wiele z nich jednak nie spożywa wystarczającej ilości białka, co może przyczynić się do uczucia zmęczenia. Obecność chorób przewlekłych i leków na nie przepisywanych może również znacząco wpływać na poziom energii. Choroby serca, problemy z układem oddechowym, zapalenia stawów to wszystko stany, które same w sobie mogą powodować zmęczenie. Artretyzm na przykład, który dotyka prawie dwie trzecie starszych kobiet w jakiejś formie, może powodować nie tylko ból, ale także znaczne zmęczenie z powodu przewlekłego zapalenia. Leki obniżające ciśnienie krwi, obniżające cholesterol, przeciwbólowe i nasenne. Wszystkie mogą wpływać na poziom energii.
Niektóre leki powodują zmęczenie jako bezpośredni skutek uboczny, inne mogą wywoływać zaburzenia snu lub właśnie hamować wchłanianie składników odżywczych. Przeciętna siedemdziesięcioletnia kobieta przyjmuje dziennie pięć do sześciu różnych leków, a ich interakcje mogą dodatkowo komplikować obraz. Cukrzyca, która staje się częstsza wraz z wiekiem, również może powodować znaczne zmęczenie, szczególnie jeśli nie jest odpowiednio leczona. Wahania poziomu cukru we krwi mogą prowadzić do niedoboru energii i wyczerpania. Niestety cukrzyca u wielu starszych kobiet pozostaje niezdiagnozowana przez lata, właśnie dlatego, że objawy takie jak zmęczenie i pragnienie uważane są za naturalny aspekt starzenia się. Niedoczynność tarczycy, o której już wspomnieliśmy przy zmianach hormonalnych, często towarzyszy innym chorobom przewlekłym i w wielu przypadkach pozostaje ukryta, ponieważ jej objawy, takie jak zmęczenie, przyrost wagi i depresja, łatwo można przypisać innym przyczynom lub po prostu starzeniu się. Rola czynników psychologicznych również nie jest do zaniedbania. Depresja i lęk są częstsze wśród starszych kobiet niż wielu myśli. Straty związane z wiekiem, zmiany ról społecznych, samotność – wszystko to może przyczynić się do rozwoju zaburzeń nastroju. Te stany mogą powodować znaczne zmęczenie nawet u osób fizycznie zdrowych. Przewlekły stres, którego starsze kobiety często doświadczają z powodu obaw o własne zdrowie, niepewności finansowej lub opieki nad bliskimi, również może być wyczerpujący. Ciągły stres zaburza gospodarkę hormonalną, pogarsza jakość snu i osłabia system immunologiczny, a wszystko to prowadzi do zmęczenia. Uczucie bezcelowości, które dotyka wielu po przejściu na emeryturę, również może prowadzić do spadku energii. Brak sensownych działań i związków powoduje zmęczenie umysłowe, które może przejawiać się fizycznymi objawami. Według relacji Barbary, siedemdziesięcioczteroletniej byłej prawniczki, w pierwszym roku po przejściu na emeryturę czuła się znacznie bardziej zmęczona niż w aktywnych latach, chociaż obiektywnie mniej pracowała. Dopiero gdy podjęła pracę wolontariacką w fundacji, wróciła jej energia. Brak aktywności fizycznej paradoksalnie prowadzi nie do odpoczynku, ale do jeszcze większego zmęczenia w długiej perspektywie. Siedzący tryb życia zmniejsza wytrzymałość, przyspiesza utratę mięśni i negatywnie wpływa na metabolizm. Międzynarodowe badanie wykazało, że starsze kobiety, które regularnie wykonują umiarkowaną aktywność fizyczną, zgłaszają znacznie mniej zmęczenia niż ich nieaktywne rówieśniczki. Izolacja i samotność, która niestety dotyka wiele starszych kobiet, może mieć poważny wpływ na poziom energii. Brak więzi społecznych jest nie tylko psychicznie obciążający, ale udowodniono, że wpływa także na zdrowie fizyczne, w tym na cykl snu i produkcję hormonów stresu. Chociaż lista przyczyn zmęczenia może wydawać się długa i przerażająca, dobrą wiadomością jest to, że w większości przypadków istnieją skuteczne rozwiązania. Pierwszym i najważniejszym krokiem jest odpowiednie badanie lekarskie. Badania laboratoryjne mogą rzucić światło na problemy hormonalne, anemię, niedobory witamin lub inne przyczyny zdrowotne.
Badanie snu może ujawnić ukryte zaburzenia snu. Regularne badania przesiewowe mogą pomóc w czasowym wykryciu i leczeniu chorób przewlekłych, zanim spowodują poważniejsze objawy. Optymalizacja odżywiania ma kluczowe znaczenie. Dieta bogata w składniki odżywcze, zawierająca wystarczającą ilość białka, zdrowych tłuszczów, węglowodanów złożonych oraz dużo warzyw i owoców, może znacząco poprawić poziom energii. Istnieją specyficzne składniki odżywcze, na które warto zwrócić szczególną uwagę. Oprócz już wspomnianych żelaza, B dwanaście i witaminy D, ważne mogą być także magnez, potas i kwasy tłuszczowe omega trzy. Regularna aktywność fizyczna to prawdopodobnie najskuteczniejszy naturalny sposób na zwiększenie poziomu energii. Niekoniecznie oznacza to intensywne ćwiczenia. Codzienny spacer, pływanie, jazda na rowerze czy nawet taniec mogą przynieść znaczące zmiany. Aktywność fizyczna nie tylko poprawia wytrzymałość, ale pomaga także regulować sen, zmniejsza stres i poprawia nastrój. Poprawa higieny snu również może bardzo pomóc. Ustanowienie wieczornych rytuałów, regularne godziny kładzenia się i wstawania, stworzenie optymalnych warunków w sypialni – wszystko to może przyczynić się do lepszego snu. Ograniczenie spożycia kofeiny, alkoholu i nikotyny, szczególnie w godzinach popołudniowych i wieczornych, również może pozytywnie wpłynąć na jakość snu. Nauka technik radzenia sobie ze stresem, takich jak medytacja, ćwiczenia oddechowe czy joga, może pomóc zmniejszyć negatywne skutki przewlekłego stresu. Te praktyki nie tylko wspierają równowagę psychiczną, ale mają udowodniony pozytywny wpływ na zdrowie fizyczne. Pielęgnowanie więzi społecznych, nawiązywanie nowych przyjaźni, uczestnictwo w programach społecznych nie tylko działa przeciwko samotności, ale może także dodawać energii. Regularne kontakty międzyludzkie, rozmowy, wspólne działania to jedne z najskuteczniejszych naturalnych źródeł energii. Znalezienie sensownych działań, czy to hobby, praca wolontariacka czy nauka nowych umiejętności również może bardzo pomóc. Doświadczenie, że do czegoś przyczyniamy się w świecie, że jesteśmy w stanie się rozwijać, uczyć, tworzyć, może być znaczącym źródłem motywacji i energii. Na podstawie tego wszystkiego widać, że stałe zmęczenie, choć częste wśród starszych kobiet, wcale nie jest nieuniknionym aspektem starzenia się. Dzięki odpowiednim badaniom, zmianie stylu życia i leczeniu w większości przypadków można znacząco poprawić poziom energii, a tym samym jakość życia. Na koniec warto zauważyć, że każdy człowiek jest wyjątkowy i to, co sprawdza się u jednej osoby, niekoniecznie zadziała u innej. Częścią poszukiwania drogi może być wypróbowywanie różnych podejść i obserwowanie, jak nasz organizm na nie reaguje.
Czas i cierpliwość, które inwestujemy w dbanie o siebie, obficie zwracają się w energii i radości życia, które odzyskujemy. Czego większość ludzi nie wie o zmęczeniu, to że często właśnie te rzeczy pomagają je przezwyciężyć, od których na pierwszy rzut oka czujemy się jeszcze bardziej zmęczeni. Regularna aktywność fizyczna, podejmowanie większej liczby zadań, aktywne życie towarzyskie to wszystko działania, które wymagają krótkoterminowej inwestycji energii, ale długoterminowo zwiększają nasz poziom energii. Nadmierne odpoczywanie, unikanie działań, wycofanie się z życia społecznego, choć wydają się logicznymi odpowiedziami na zmęczenie, w rzeczywistości tylko pogłębiają problem. Najnowsze badania pokazują, że paradoksalnym sposobem na zwiększenie poziomu energii jest właśnie inwestowanie energii tam, gdzie przynosi największy zwrot: w ruch naszego ciała, stymulację umysłu i pielęgnowanie naszych związków.